Się tutaj, ażeby zmiażdżyć, zmiażdżyć dzielnego, niestrudzonego krzyżowca Piotra Krigera. Moi drodzy, zobaczymy, co się będzie dziać. Czy Piotr potnie ten monolit na kawałki, czy też e, może Samuel zakończy tak świetną karierę e, Piotra, rozwalcowując go tutaj na tej udeptanej ziemi. Dwóch ludzi musi podnosić i przewiązywać na ramiennik Samuela, ponieważ żaden normalny człowiek nie potrafiłby w pojedynkę tego udźwignąć. Jeśli Państwo kiedyś opowiadali takie bzdury, że zbroja ważyła sto kilo, to to jest prawda, pod warunkiem, że to jest zbroja Samuela.
Góra i Oberyn!
Moi drodzy, no jego zbroja nie waży sto kilo, ale na pewno jest cięższa od zbroi Piotra, na sto procent. E, tak samo chyba miecz. No, pięknie się witają. No i zobaczymy, co się teraz będzie działo. Liczymy na waszą żywą reakcję, tak bym to określił. E, moi drodzy, zobaczmy, jak będzie wyglądała ta walka.
Samuel, zjedz go!
Tak, Samuel atakuje. Mocno, mocno, mocno zbliża się niepostrzeżenie do Piotra. E, próbuje go schwytać. A Piotr oderwał się od przeciwnika oczywiście. E, słuchajcie, Piotr to bardzo silny, dynamiczny zawodnik. Zobaczcie, ile radości taka walka może przynieść, prawda? Komu dopingujemy? Samuelowi! Samuel! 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 Bezlitosny Piotr ze swoim otwieraczem do konserw.
Dawaj, Samuel!
Dobiera się, dobiera się do wielkiej puszki fasoli, jaką jest niewątpliwie Samuel.
Dobrze, do szranek go dociśnij teraz!
Punktuj, może wygrasz. Bardzo dobrze, ja zatrudniam tego selekcjonera. To Robert Derus. dziesięć sekund, a jakby wieczność jeszcze przed nami.
Stoi jak cielę w marasie.
dziesięć sekund do końca walki, mniej, pięć sekund. Koniec walki! Brawa! Brawa dla puszki, brawa dla otwieracza, brawa dla ich obu!